Dzień dobry ponownie, 4 marca. No 2025 wciąż. Dzisiaj inaczej trochę kamerę ustawiłem, jeśli chodzi o profil kolorów. Bo akurat poszła aktualizacja i w aktualizacji w paczce była taka nowość, ton. Nie było czegoś takiego wcześniej w menu wideo profesjonalnym. Jest teraz ton i jest albo normal, albo vivid. I ciekawy jestem, jak się będzie ten normal spisywał. Czy to, co było w kamerze domyślnie w tym momencie w ustawieniu trybu kolorów jako normalny, bo to jest oddzielny jeszcze tryb, normal 10 bit i tam, gdzie jest D-Log, czyli ten, co wczoraj używałem, tryb przeznaczony do korekty późniejszej w programie do montażu. Także dzisiaj nagrywam na tym 10-bitowym normalnym, żeby sobie sam te kolory ustawił i w tym trybie też normalnego tonu. I porównam sobie, jakie te kolory są w porównaniu z tym wczorajszym kawałkiem. Jadę dokładnie dlatego tę samą trasę, żeby sobie potem prześledzić na monitorze oba te ustawienia i wymyśleć, jakie ustawienia ewentualnie stosować w D-Logu. Już na stałe po prostu. Nie to, że do każdego ujęcia inne ustawienie, bo to nie ma sensu, tylko po prostu sobie wypracować takie swoje optymalne parametry obrazu, a resztę niech sobie kamera sama robi, w tym balans bieli. I tak jak wczoraj buźka. No, muszę powiedzieć, że i tak będę miał problem z porównaniem tych wideł, bo przecież dzisiaj jest kompletnie inna pogoda. Wczoraj było słońce za wysokimi wprawdzie chmurami, ale bardzo rozproszone. Było dość ciemno, bo jechałem jeszcze dodatkowo pół godziny później. No a dzisiaj słońce, może nie w pełni, ale zupełnie inny odbiór. No, trawa nie jest zielona, tak jak się zdarzało przy Potoku Służewieckim. Autobus, ładne kolory. Chyba większy korek niż wczoraj.
Uwaga, rower. W tych telefonach muszą być strasznie fajne rzeczy. No nie wiem. Ja mam najnowszy telefon najlepszej firmy. Nie mam takich rzeczy jak oni, naprawdę nie. Kurczę. Słaby jestem. Dzisiaj nie będzie dronowania, jakby ktoś oglądał z nadzieją, że wzniesie się znów ponad szare ścieżki dostępne dla rowerzystów, to nie. Dzisiaj akurat drona nie mam. Mam sprawki, małe zakupki. Wiatr jest jeszcze silniejszy niż wczoraj. Dronowanie przewidziałem na jutro po pracy. Może wrzucę materiał taki pojechany po godzinach. <laughs> Bo ani z biura, ani do biura, tylko po prostu po pracy z domu do domu. Z małym dronowankiem. A w czwartek znowu, wstępnie się umówiłem z kolegą, pojadę po oponę, bo ta, co mam z przodu, wjechała w kupę, więc jest do wyrzucenia. Kolega ma do sprzedania taką nową w miarę. A mieszka przy metrze Bemowo, więc zgodnie z prawie obietnicą, tutaj jeden z naszych widzów pytał się, kiedy przyjadę na Bemowo. No, we czwartek. Bo kiedyś gdzieś koło ratusza, także napiszcie na chodniku kredą żółtą: witamy na Bemowie. Jadę do Leclerca po nożyk dla mamy, zobaczę, czy są w ogóle. No, dobry nożyk ceramiczny, mały, to wcale nie jest takie oczywiste, że się dostanie. Tak od razu.
Zobaczę w ogóle jakie są, może są jakieś fajne stalowe. No tylko ceramiczne są zawsze ostrzejsze, no to fakt. Pękają cholery na przykład przy upadku, albo jak coś się gdzieś tam zaczepi końcówką, to może pęknąć. No ale jest ostry jak 150. A jak nie, jak nie będzie tu, to poszukam gdzieś w internecie, chociaż dużo jest takich kolorowych nożyków, które udają ceramiczne, a wcale ceramicznymi nie są. A może znowu na stronie Lidla. Kiedyś w Lidlu było dużo tych ceramicznych w ofercie i takich szefa kuchni, i tych mniejszych, średnich, i tych małych. No po Leclercu jeszcze Bonito, księgarnia. No i chyba do domu. No bo tak, no pogoda jest fajna w sumie, więc można by było pojeździć, ale z drugiej strony laptop w plecaku, jeszcze dojdą zakupy. No to już z tym towarem nie będzie mi się chciało do lasu jechać. No mówię, odbiję sobie to jutro po pracy. O, teraz mam wiatr w plecy. Jakbym miał dobry żagiel, to nie musiałbym kręcić nogami w ogóle. Jeszcze kite bikingu nie wymyślili. Ani bike kitingu. Może ja wymyślę. No proszę, sklep grecki, w którym można fetę kupić prawdziwą. Dobrze wiedzieć. Jakby ktoś pytał, to pasaż Ursynowski. Prawie. Na rogu pasażu za P plus R.
I do Leclerca. Chyba. No i w sumie sukces pełny. Wszystkie marzenia zakupowe na dzisiaj spełnione. Wiatr w plecy. A i tak jeszcze muszę do Żabki pojechać. Przypomniało mi się. Po zupkę ogórkową może będzie. Ciekawe, kiedy chłodniki się pojawią. I po jakieś drugie tak zwane danie, jako że jutro pizzy nie będę robił.
Ale jutro jest ścisły post, więc 3 posiłki, jeden dosyta, tak, bez mięsa. I tak tego nie uda mi się zrealizować. Posiłków będzie 5. Będzie śniadanie, jogurto musliowe pierwsze, potem będzie jajko razy 3 w postaci, myślę, jajecznicy. Potem będzie zupka. Potem będzie drugie danie. No i jakaś kolacja. Więc no wychodzi 5 posiłków. Tylko że żaden nie będzie dosyta. Może Pan Bóg wybaczy. Polski Pan Bóg, bo to za granicą nie ma takich obyczajów. No, nie wszędzie, nie wszędzie. Siema, siema. No właśnie Rafał jechał. A już nie zatrzymywaliśmy się, bo są sprawy. Zresztą byliśmy na środku skrzyżowania. Poznałem go po pomarańczowych spodenkach w sumie. Ale nie na gravelu? Co się stało, Rafał? Daj spokój. Napisz w komentarzu, dokąd tak pędziłeś. Dobra, napiszę do niego, że jutro po pracy idę na rower, bo to sytuacja wyjątkowa, a też zawsze mnie zapraszał na takie wycieczki właśnie popracozdalne. Jutro akurat będzie sprzyjało ku temu wszystko właśnie. Łącznie z pogodą. No ale jak z Rafałem pojadę, no to już muszę lampkę zabrać.
O, dzisiaj jest nocny wtorek, znajomi też tak jeżdżą sobie, umawiają się późno gdzieś tam przy syrence i jadą na podbój lasów, no ale to ja jestem za słaby na takie wycieczki, bo podobno tempo jest szaleńcze, to raz, dwa, że o 20 to ja już śpię, a oni dopiero wjeżdżają do lasu o 20. No jest tom trzeci, zagubiony tom trzeci. Duże literki. Także akurat dla mamy. Bo i do Żabki, tylko pytanie do której. Bo różnie z tym zaopatrzeniem bywa. Czasem trafisz dobrze, czasem niedobrze. O, proszę bardzo, rowerki miejskie wróciły. Jak fajnie. Na pewno po serwisach. A ja tu się nie zmieszczę i nie chodzi mi wcale o część dolną, tylko część górną. Dobra, zmieściłem się. No, kierownica 80 cm ma swoje prawa. A wjechałem tu dlatego, że tu też jest żabka. Jak się zastanawiam, może do niej zajrzę. Zacznę te poszukiwania jedzenia od tej żabki. Chociaż tam po drugiej stronie Kenu są fajniejsze akurat. Z tego co pamiętam, tam nawet były kiedyś sałatki Grześkowiaka, podczas gdy nigdzie indziej ich nie było. Dobra, wbijam się tutaj. Zobaczymy, jak tu się wchodzi. Może wykupili wszyscy przed popielcem, wykupili dania, które są mniej podejrzewane o zawartość mięsnych elementów, może nie, ale składników, no jakiś tam. Chociaż to sama chemia w sumie. <laughs> Nie no, żartuję.
Jadę do tej żabki co zwykle i skończę pod nią film. Chociaż no tak dla ogólnego kształtu tego materiału wideo powinienem powiedzieć, czy znalazłem w niej to, co miałem zamiar znaleźć. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Tu taki zjazd. Tu podjazd prosto w drzewo, to nie. A tu podjazd może być w miarę. O, tam jedno lusterko mniej. I prosto do żabki. Ależ wieje. Aż mi głowa zaczęła boleć w prawym, nie, w lewym górnym rogu. Przednim. Dobra. Tutaj to już zapnę. Tradycyjnie, bo jest nie na widoku. Więc kusi, kusi, kusi. No, kupiłem bardzo ładne rzeczy. O, świetnie zapiąłem łańcuch w ogóle. <laughs> Jak to się stało w ogóle? <laughs> Myślałem o zupie kalafiorowej. Dobrze, że nie oddał. Ojejku. Nie no, król po prostu. Król szyfrów. Ależ wieje, jak nad morzem.
Fajnie powietrze pachnie. A teraz zawiało jeszcze z nad Adany kepsem. Wiosna pomieszana z kepsem. Naprawdę świetny zapach. Aż się człowiek głodny zrobił, dlatego mam parówki dzisiaj w planie. Dlatego tej pizzy nie wziąłem od sympatycznego pana w Żabce, gdyż muszę zjeść dzisiaj parówki, które mi się kończą terminowo. Jutro no mam właściwie wiadomo co. Sushi albo pierogi. Więc tę pizzę znowu odkładam. W czwartek mnie nie będzie, bo będę na Bemowie. Chyba że z Bemowa wracając. No może w sumie już będę miał gotowe. Koncepcja słuszna. Dobra, koniec tego dobrego. Dozowe. No we czwartek właśnie dozo, no.